Over the horizon.
Świetny kawał. Dzisiaj na przerwie Joachim opowiedział nam niesamowity kawał, który opowiedział na obiedzie jego wujek, Martial, ten co pracuje na poczcie. To bardzo zabawna historia i wszyscy pękaliśmy ze śmiechu. Nawet Kleofas, który potem prosił, żeby mu wytłumaczyć. Joachim był bardzo dumny. Ja też się okropnie cieszyłem, bo opowiem ten kawał w domu. Bardzo lubię opowiadać w domu kawały, szczególnie kiedy są dobre. Wtedy rodzice się śmieją, a najbardziej tata, więc dziś wieczorem wszyscy się strasznie uśmiejemy. Szkoda tylko, że nie znam dużo kawałów, a kiedy je opowiadam, często zapominam, jak się kończą. Ale tym razem kawał był naprawdę świetny, więc żeby nie zapomnieć, bez przerwy opowiadałem go sobie na lekcji. I całe szczęście, że pani mnie nie zapytała, bo nie słuchałem, co mówi, a pani bardzo nie lubi, jak się jej nie słucha. Po szkole zamiast postać chwilę z kolegami, jak to zwykle robimy, polecieliśmy pędem do domów, bo każdy chciał jak najszybciej opowiedzieć kawał. Ja chichrałem się biegnąc, bo chciało mi się śmiać na myśl, że rodzice będą się śmiali. Naprawdę świetny jest ten kawał wujka Joachima. Mamo, mamo! Krzyknąłem, wchodząc do domu. Opowiem ci kawał. Mikołaj, powiedziała mama, ile razy mam ci powtarzać, żebyś nie wpadał do domu jak dzikus. A teraz umyj ręce i chodź na podwieczorek. Ale kawał, mamo! Krzyknąłem. Opowiesz mi go w kuchni, odpowiedziała mama. No już, idź umyć ręce. Więc poszedłem umyć ręce, bez mydła, żeby było szybciej, i biegiem wróciłem do kuchni. Tak szybko? Spytała mama. Dobrze, pij mleko i jedz kanapkę. A kawał? Zawołałem. Obiecałaś, że będę mógł ci opowiedzieć w czasie podwieczorku. Mama spojrzała na mnie, a potem powiedziała, że dobrze, dobrze, żebym jej opowiedział ten nieszczęsny kawał i przestał kruszyć na podłogę. Więc bardzo szybko, chichocząc, opowiedziałem jej kawał. Bo kiedy opowiadam kawał, chcę jak najszybciej dojść do końca, żeby ludzie się śmiali. I teraz musiałem kilka razy przerywać, żeby nabrać powietrza. W jednym miejscu się pomyliłem, ale zaraz to poprawiłem i na koniec mama powiedziała: bardzo dobrze, Mikołaj, teraz kończ podwieczorek i idź odrabiać lekcję. I rozśmieszył cię mój kawał? Powiedziałem. Ależ tak, odpowiedziała mama, jest bardzo śmieszny, pospiesz się. Nieprawda, powiedziałem, nie śmiałaś się, a przecież to strasznie fajny kawał. Jak chcesz, opowiem ci go jeszcze raz. Mikołaj, dość tego. Ostatni raz ci mówię, że śmiałam się z tego kawału, krzyknęła mama. Więc przestań mi trajkotać nad uchem, bo się pogniewam.
To było niesprawiedliwe, więc się rozpłakałem. No bo co w końcu, kurcze blade, nie warto opowiadać dowcipów, jeśli nikt się z nich nie śmieje. Mama spojrzała w sufit, kręcąc głową, jakby chciała powiedzieć nie, westchnęła ciężko i powiedziała. Słuchaj, Mikołaj, nie będziesz mi teraz stroił fochów. Przecież ci mówię, że się śmiałam, serdecznie się uśmiałam. To najlepszy kawał, jaki kiedykolwiek słyszałam. To prawda? Spytałem. Oczywiście, że prawda, Mikołaj, powiedziała mama. To naprawdę bardzo, bardzo śmieszny kawał. A będę mógł opowiedzieć go tacie, jak przyjdzie? Zapytałem. Koniecznie mu opowiedz, powiedziała mama. Tata lubi dowcipy, szczególnie takie dobre jak ten. A teraz, kochanie, idź odrabiać lekcje i niech w tym domu będzie trochę spokoju. Mama mnie pocałowała i poszedłem odrabiać lekcje, ale nie mogłem się doczekać, kiedy opowiem mój kawał tacie. Więc kiedy usłyszałem, że otwierają się drzwi, zbiegłem na dół i rzuciłem się tacie na szyję, żeby go pocałować. No, no, spokojnie, powiedział tata ze śmiechem. Nie wracam z wojny, tylko z pracy po ciężkim dniu. Opowiem ci kawał, krzyknąłem. Doskonale, powiedział tata. Później mi go opowiesz. Teraz poczytam gazetę. Poszedłem za tatą do salonu, tata usiadł w fotelu i otworzył gazetę, a ja zapytałem. To jak, mogę ci opowiedzieć ten kawał? Hm? Powiedział tata, jak wtedy, kiedy nie słucha, co do niego mówię. Dobrze, króliczku, dobrze. Opowiesz mi przy kolacji, będzie bardzo wesoło. Nie przy kolacji, teraz! Krzyknąłem. Oszalałeś, Mikołaj? Spytał tata. Bądź tak dobry i zostaw mnie w spokoju. Więc z całej siły tupnąłem nogą i pobiegłem do swojego pokoju. Słyszałem, jak tata mówił, ale co go ugryzło? Leżałem na łóżku i płakałem, kiedy do pokoju weszła mama. Mikołaj, powiedziała. Odwróciłem się do ściany. Mama usiadła na łóżku i pogładziła mnie po włosach. Mikołaj, kochanie, powiedziała, tatuś cię nie zrozumiał, więc mu wytłumaczyłam i teraz nie może się doczekać, żebyś mu opowiedział ten kawał. Na pewno się uśmieje. Nie opowiem mu, krzyknąłem. Nigdy w życiu go już nikomu nie opowiem. Skoro tak, powiedziała mama, to ja opowiem tatusiowi ten świetny kawał. O nie, o nie, krzyknąłem. Ja mu opowiem. I pobiegłem na dół do salonu, a mama śmiejąc się poszła do kuchni. Kiedy tata mnie zobaczył, położył gazetę na kolanach, uśmiechnął się i powiedział: No chodź, chłopie, opowiedz mi ten świetny dowcip, to się trochę pośmiejemy. Więc tak, powiedziałem, pewien tygrys chodzi sobie po swoim lesie w Afryce. Nie w Afryce, króliczku, powiedział tata, w Indiach. Tygrysy żyją w Indiach. Wtedy się rozpłakałem i z kuchni przybiegła mama. Co się znowu dzieje? Spytała. Kawał, krzyknąłem. Tata już go zna. Poszedłem z płaczem do pokoju, a rodzice się pokłócili i na kolacji nikt się do nikogo nie odzywał, bo wszyscy byli obrażeni.